Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o portrecie tarotowym osoby, która miała w sobie różne inne osoby. To się nazywa osobowość wieloraka i na przykładzie Billy'ego Milligana chciałabym o tym Wam opowiedzieć. On miał w sobie 24 różne osobowości. One zostały rozpoznane, te osobowości, przez psychiatrów, psychologów. Zostały również opisane i te osobowości się przedstawiły po imieniu. Więc kiedy dowiedziałam się o istnieniu takiej osoby jak Billy Milligan jakiś czas temu, parę miesięcy temu, to ja natychmiast, słuchajcie, wzięłam się za obliczania jego portretu tarotowego, aby zobaczyć tak z ciekawości, czy w tym portrecie tarotowym jest coś takiego u niego. I może Wam przedstawię tak krótko osobę Billy'ego Milligana, bo na pewno sobie wygooglacie. Ja postaram się zostawić linka do Wikipedii w opisie tego filmu, tak żebyście nie musieli gdzieś krążyć po sieci i tam dowiecie się więcej, ale Billy Milligan miał straszne dzieciństwo, naprawdę tragiczne dzieciństwo i prawdopodobnie przez to, że naprawdę spotykały go tragiczne rzeczy, jego umysł zaczął wypierać rzeczywistość i zaczął jego osobowość, ja, ego, takie, pod którym on się urodził i był świadomy, zaczęło być zastępowane przez inne osobowości, bo te inne osobowości potrafiły sobie bardziej radzić w sytuacjach, które spotykały Billy'ego, tak? Te wszystkie osobowości mają imiona, ja nie będę ich tutaj wymieniać, zresztą nie o to mi chodzi. Powiem Wam tylko, że osobowością dominującą, która uśpiła Billy'ego na bardzo długi czas, to znaczy świadomość Billy'ego została uśpiona przez tą osobowość dominującą o imieniu Artur, jest również zawarta w jego portrecie tarotowym i ta osobowość wieloraka również jest zawarta. Oczywiście podkreślam, że ja mogę się odnieść do tego po fakcie, to znaczy gdyby przyszedł do mnie Billy Milligan z taką i taką datą urodzenia, taką konkretną, to ja nie sądzę, żebym poszła w tym kierunku, że coś z nim, to nawet, słuchajcie, nie jest choroba psychiczna, to jest zaburzenie osobowości, że on będzie miał takie zaburzenie osobowości.
Że będą go inne osobowości nad nim dominowały, czy w różnych sytuacjach kryzysowych nad nim przejmowały kontrolę. Prawdopodobnie powiedziałabym zupełnie coś innego, że potrzebujesz rodziny, grupy ludzi, ale uprzedzam fakty. Także jeśli chcecie się więcej dowiedzieć o Billy Milliganie, ja w opisie filmu, tak jak wspomniałam, zostawiam linka do Wikipedii. Dobrze. Kiedy te osobowości u Billy'ego zaczęły się rozwijać? On był dzieckiem, tak chyba w wieku 7 czy 8 lat, takie straszne rzeczy go spotykały, będąc dzieckiem, że on w pewnym momencie chciał popełnić samobójstwo, wyskakując z okna. I podejrzewa się, że właśnie kiedy on już miał wyskoczyć z tego okna, to pierwszym symptomem, czy pierwszym faktem, że inna osobowość przejęła jego świadomość i ciało, był fakt, że on nagle zrezygnował z wyskoczenia przez okno i popełnienia samobójstwa. Ta inna osobowość zapanowała nad jego ciałem, nad jego świadomością i odwiodła go od tego. Gdzie on ma zapisane w swoim portrecie tarotowym te wielorakie osobowości? Nie wiem, czy się tego spodziewacie, czy się tego nie spodziewacie, ale o tej karcie mówiłam ostatnio często w różnych kontekstach. I ta karta również się tutaj pojawia i jest to karta sądu ostatecznego. Sąd ostateczny jest zawsze jakąś grupą ludzi. Czy to, wiecie, w takich zwykłych rozkładach, czy w portrecie tarotowym. Owszem, on ma również zupełnie inne znaczenia i inne poziomy interpretacji, ale to jest jakaś grupa ludzi. To jest grupa ludzi, na przykład z którymi jesteśmy połączeni więzami krwi, czyli to jest jakiś ród, jakiś klan, rodzina, ale to jest również organizacja społeczna, to jest po prostu grupa ludzi, w których towarzystwie odnajdujemy się, mamy wspólne, nie wiem, cele, idee, dobrze się czujemy i tak dalej. I Billy Milligan również ma kartę sądu ostatecznego w pozycji cienia, jak radzi sobie ze stresem. Akurat u niego ten sąd ostateczny zrealizował się poprzez 24 osobowości, które przyjmowały kontrolę nad jego życiem w różnych sytuacjach, tak, kryzysowych, bo to zazwyczaj były jakieś sytuacje kryzysowe u niego. I to jest ta właśnie grupa ludzi, to jest ta jego rodzina w sądzie ostatecznym. Na poziomie takim, wiecie, zwyczajnym, życiowym, to ten sąd ostateczny mógłby mówić na tej pozycji, jak radzi sobie ze stresem, że biegnę do mojej rodziny po ochronę, tak? Biegnę po wsparcie, Tam uzyskuje poczucie bezpieczeństwa. No ale Billy Milligan z tego względu, że miał no koszmarne życie, koszmarne dzieciństwo, młodość, nie miał na kogo liczyć. On mógł liczyć tylko na tą swoją w cudzysłowie rodzinę, która osobowości, które u niego się wykształciły na przestrzeni lat. Czy ma jeszcze gdzieś ten sąd ostateczny? W portrecie tarotowym, tym podstawowym, zaraz szukam tego, nie ma. Ma tylko właśnie jak radził sobie ze stresem. Ale on ma, co jest ciekawe, również kartę diabła na bardzo różnych pozycjach. Ma diabła w negatywie, ma diabła na talentach, czyli na pozycji szóstej, na talentach, nie wiem, błogosławieństwach. Ma również diabła, co odrzuca i czego nie rozumie. I tak, jeśli ma diabła na talentach, to ścisłe połączenie tych osobowych, tych wielorakich osobowości w nim pomagało mu w radzeniu sobie też ze stresem i z tymi sytuacjami kryzysowymi, dlatego że on jako Billy świadomie w niektórych sytuacjach w ogóle nie brał udziału. On był odwoływany w cień, zazwyczaj przez tego Artura, osobowość dominującą, ponieważ te inne osobowości, 24 osobowości, one były świadome, albo prawdopodobnie Artur, jemu to było wiadome, że Billy nie poradzi sobie psychicznie, emocjonalnie z takim i z takim wydarzeniem, z takim i z taką sytuacją, czy z takimi i z takimi ludźmi. Więc te 24 osobowości chciały jakoś w pewnym sensie chronić Billy'ego, tą osobowość podstawową, czyli jego Billy'ego pod imieniem i nazwiskiem, jakim on się urodził, tak? I pod datą urodzenia. I ten diabeł tak jakby mu pomagał, ale również przeszkadzał, bo ma też na negatywie tego diabła, czyli on nie miał, on był po prostu marionetką w tym momencie, tak? Co z tego, że chroniło go to przed kolejnymi traumatycznymi wydarzeniami świadomymi, jak nie mógł sam o tym decydować. I o tym właśnie mówi podwójny diabeł u niego. To był jego błogosławieństwo i przekleństwo w jednym. Natomiast diabeł co odrzuca i nie rozumie. Billy Milligan nie był świadomy, że jemu czas ucieka przez palce. To znaczy w pewnych momentach on mówił do różnych ludzi, że coś się nie zgadza z czasem, że wiecie, bo jeżeli jakaś osobowość w danym momencie zaczęła dominować nad nim, a jego jako Billy'ego odsuwała w cień, to kiedy ta osobowość funkcjonowała w ciele Billy'ego, ale pod innym zachowaniem, no właśnie osobowością, charakterem, to Billy nie miał pojęcia, że ucieka, że w tym czasie on jest w tym cieniu, tak? I kiedy na nowo on był przywoływany do światła, czyli do świadomości, do funkcjonowania znowu pod imieniem i nazwiskiem Billy Milligan jako on, to on kojarzył, że jemu coś się dzieje z czasem, że jak to? Tutaj jest taka i taka godzina albo taki i taki dzień, a ja pamiętam, że była inna godzina i inny dzień. Więc on nie do końca wiedział, że dlaczego. On wiedział, że coś jest nie tak z tym czasem, ale nie wiedział dlaczego. I ten diabeł o tym mówi z pozycji co odrzuca i nie rozumie. On po prostu nie rozumiał i nie był tego świadomy, że te osobowości panują nad nim, czyli przejmują kontrolę w różnych sytuacjach. Tak te osobowości chciały też Billy'ego chronić dzięki temu. I tak, on miał również problemy z prawem, ale nie, to znaczy on jako Billy Milligan dla organów ścigania, ale tak naprawdę w różnych sytuacjach, kiedy miał kolizję z prawem, to wtedy osobowością dominującą był ktoś inny. Jakaś inna męska osobowość albo żeńska. I on ma również zapisane sprawiedliwość właśnie w swoim portrecie tarotowym, to znaczy moment, na harmonii wewnętrznej ma sprawiedliwość i ma sprawiedliwość, co robi bardzo dobrze bez udziału świadomości, czyli tutaj ta pozycja bez udziału świadomości tak jakby dosłownie mówiła o tym w tym momencie o Billim, że Billy nie był świadomy, on jako Billy nie był świadomy, że inna osobowość popełnia jakieś przestępstwa, a potem nagle, kiedy on się, nazwijmy to, ocknął jako Billy, okazywało się, że ma, nie wiem, wezwanie na komendę, jest podejrzany w jakiejś sprawie, poszedł do więzienia i właściwie on był taki skołowany, słuchajcie, przez prawie całe swoje życie był taki skołowany. Potem, kiedy już był w więzieniu i na początku psychiatrzy mu nie wierzyli, myśleli, że on udaje. Potem został wezwany jakiś inny psychiatra, który się znał na tym, miał kontakt z taką sytuacją wcześniej, że ktoś inny miał osobowość wieloraką, oczywiście nie tak dużą, 24 osoby jak Billy, więc zaczęto mu wierzyć. Zaczęto wywoływać te osobowości, zaczęto terapię stosować u Billy'ego, uciszano niektóre osobowości, czy wyciszano, czy nawet nie zmuszono, tylko po prostu przekonano te osobowości, żeby się przedstawiły Billemu, żeby Billy był świadomy, że taka i taka osobowość w nim istnieje, że to jest ten właśnie ta osobowość dominująca Artur, jakieś kilka kobiet tam było, mężczyźni, także wiecie, to nie tylko on jako Billy był mężczyzną, miał w sobie dużo różnych osobowości męskich, również kobiece, bo każdy z nas ma, słuchajcie, można to przyrównać tak do tego, że mamy w sobie animę i animusa i w tych osobowościach wielorakich również wychodziły u niego inne aspekty animy i animusa. Więc naprawdę ciężkie życie miał ten Billy Milligan. Potem ta terapia, którą miał prowadzoną, zaczęła przynosić sukcesy. On zaczął normalnie wreszcie funkcjonować, to znaczy mógł iść do pracy, mógł mieć normalne stosunki międzyludzkie z ludźmi, zawierać przyjaźnie, znajomości i potem znowu poszło coś nie tak, bo chyba ktoś podważył znowu, nie wiem kto to był, że Billy Milligan kłamie i wycofano mu dotację na tą terapię, na leki i tak dalej. I znowu te osobowości zaczęły nad nim panować, bo Billy nie mógł sobie znowu z tym poradzić, sam ze sobą, z tą świadomością, że znowu mu nie wierzą, że znowu on jest w kozi róg wypychany, że jako znowu kozioł ofiarny, kłamca i tak dalej. No ale potem chyba to wróciło do normy znowu, no ale Billy Milligan już nie żyje. Ciężkie życie, naprawdę ciężkie życie, tyle osób w głowie mieć i musieć z tym żyć, nie móc nad tym panować, naprawdę ciężkie życie. Ta jego rodzina, która została stworzona w jego głowie, w jego osobowości, pozwalała mu przez większą część jego życia radzić sobie z traumami, z sytuacjami kryzysowymi, bo Billy, jako on Billy, świadomie nie potrafił tego zrobić. Tak jest również, słuchajcie, prawie u wszystkich osób, które przeżyją jakąś traumatyczną sytuację. To znaczy, ja nie mówię taką, że się potkną na chodniku, upadną i zbiją kolano, ale każda traumatyczna sytuacja w naszym mniemaniu powoduje coś takiego, że zacierają nam się fakty, które miały miejsce w trakcie tej sytuacji. My nie potrafimy na przykład kolejności wydarzeń powiedzieć, albo nie potrafimy, zapominamy coś, tak, nagle. Zazwyczaj tak mówią osoby, że są wyłączone albo po prostu zniknęło im jakiś czas, kiedy dowiedzą się, że ktoś, że bliski umarł tragicznie albo został zamordowany i kiedy otrzymają wiadomość, że ta osoba nie żyje, to nagle popadają na przykład w taki stupor i nie są w stanie powiedzieć, co wtedy robiły, co wtedy, nie wiem, czyniły, czy one, nie wiem, wrzeszczały, czy krzyczały, czy cokolwiek.
To jest coś na tej zasadzie, tak? Tylko u Billy'ego w takich sytuacjach kryzysowych przejmowały kontrolę inne osobowości. My, aby nasz mózg i abyśmy nasze emocje, abyśmy my mogli sobie poradzić z sytuacjami kryzysowymi, mózg stosuje taką, nazwijmy to sztuczkę, że zaciera różne fakty, zaciera różne słowa, tak jakby wypieramy to, tak? Bo to jest zbyt traumatyczne dla nas. A u Billy'ego to wyparcie, że tak to nazwę, było, znaczy to wyparcie, nad tym wyparciem przejmowały kontrolę te osobowości. No niesamowity, słuchajcie, on ma portret tarotowy. Może jaki plan ma duszy, słuchajcie. Karmę ma w mocy, lekcję karmiczną ma w rydwanie, odrobienie lekcji karmicznej ma w magu i komfort karmiczny w głupcu. Tutaj jest bardzo dużo, słuchajcie, również kart personalnych, czyli osobowych. Moc karmy, trudno mi jest powiedzieć, jak u niego to się zrealizowało, bo ja naprawdę przeanalizowałam jego życiorys i oglądałam też dokument na jego temat, ale jakoś nie mam pomysłu, jak tą moc z karmy mogę wyjaśnić, jaka to była karma. Naprawdę, pomimo usilnych starań nie potrafię, a nie chcę po prostu lać wody i nie chcę czegoś na siłę tutaj Wam opowiadać, jakiś głupot. Przyznaję się, że nie jestem, przynajmniej dzisiaj, nie jestem w stanie Wam wytłumaczyć, co oznaczała ta moc karmy. Może za jakiś czas tak kliknie mi coś z mózgu i dojdę do tego. Lekcja karmiczna Rydwan, znowu odrobienie lekcji karmicznej Mag i komfort w głupcu. Czyli słuchajcie, ten głupiec może właśnie być na komforcie karmicznym, to może być ta sytuacja, kiedy <coughs> przepraszam, Billy był chroniony, tak, przez te inne osobowości, żeby on był niewinny, znaczy nie niewinny w świetle prawa, tylko niewinny w świetle świadomości, w świetle tego, co się dzieje. Myślę, że o to chodziło, że ta dusza, nie to, że ona miała coś spłacić, coś w poprzednim życiu tragicznego zrobiła i tak dalej. Nie, nie sądzę, tylko po prostu no, na taką próbę chyba dusza była gotowa przejść w tym wcieleniu u Billy'ego Milligana. Ten mag z odrobienia lekcji karmicznej i rydwan z lekcji karmicznej To też, słuchajcie, rydwan jest szybkością, więc w pewnych momentach te osobowości się tak zmieniały od niego jak w kalejdoskopie. I one też walczyły o pierwszeństwo, że tak to nazwę. Natomiast Billy jako Billy był tym głupcem wśród tych osobowości. Tak jakby, nie to, że oni one nie brały go na poważnie, ale no chciały go w pewnym sensie chronić, tak? Chronić jego świadomość, jego osobowość. I myślę, że tutaj te dużo kart osobowych w tym kontekście u niego, jaki plan duszy miała, znaczy jaki jego plan dusza miała na obecne wcielenie, mówi o tym. Znowu karty figuralne, karty personalne i mnóstwo osób tam wokół niego. No czasami tak bywa. Nie wiem, czy ja jestem, wiecie, na dobrym tropie. Mam wrażenie, że właśnie o to chodzi, ale to na różnych poziomach w jego życiu różnie mogło się zrealizować. Chociaż u niego taką linią życiową właśnie były te osobowości, to one tak jakby wytaczały kierunek jego życiu. On świadomie nie mógł decydować w niektórych sytuacjach. Właściwie on był uśpiony, słuchajcie, na długi czas. Te osobowości go uśpiły na długi czas. Właśnie jako ten 7- czy 8-letni chłopak został uśpiony, jego osobowość została uśpiona przez tą osobowość dominującą Artura i potem przez kolejne lata inne osobowości były w świetle, tak? Nie w cieniu, tylko w świetle. Billy cały czas był uśpiony. Także wyobraźcie sobie, że przeżywacie pół swojego życia kompletnie nieświadomie. Nie wiecie, co robiliście, nie wiecie, gdzie byliście, kim są te osoby teraz w realnym życiu, które są wokół was i co się właściwie z wami działo. Także to jest, wiecie, korowód i festiwal figur i festiwal postaci w jego życiu. To jest naprawdę tak z boku patrząc i realnie patrząc czasami no, przerażające, bo jak kiedy ja oglądałam dokument o Billy Milliganie, to przyrównałam tą sytuację do siebie. Gdyby coś mi takiego się zdarzyło, to ja bym była po prostu przerażona, że ktoś inny panuje nade mną, nad moim życiem, inne osobowości, tak? A ja jestem tego nieświadoma. Także ja sobie wyobrażam, co on jako Billy, kiedy się ocknął, musiał czuć, gdzie ja jestem, czy mnie UFO porwało, czy co się wydarzyło, wiecie, no po prostu no szok, tak? Szok. Także tak to wygląda. Nie opowiedziałam Wam o całym portrecie, bo chciałam tylko właśnie w tym kontekście opowiedzieć tych wielorakich osobowości. Mam nadzieję, że on uzyskał spokój, jego dusza uzyskała spokój. Nie wiem, czy inkarnowała, czy jeszcze gdzieś tam się u źródła znajduje, ale mam nadzieję, że dusza uzyskała wreszcie spokój. Dobrze, to było wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i dziękuję za spędzenie ze mną tego czasu do końca i do następnego.